Czy wiesz, że wódkę można było kupić dopiero po godzinie trzynastej? Że za makulaturę dostawało się papier toaletowy? I że władza wmówiła ludziom, że stonkę ziemniaczaną zrzucają amerykańscy imperialiści? To tylko kilka z absurdów P R L. Zostań ze mną, a poznasz te najciekawsze. Polska Rzeczpospolita Ludowa to kraina kontrastów. Dla jednych to czas młodości, dla innych symbol opresji i absurdów. Dziś nie będziemy się skupiać na wielkiej polityce, ale na życiu codziennym. Przygotowałem dla Was ciekawostki, które idealnie pokazują, jak wyglądał ten dziwny świat. Papier toaletowy to był święty graal handlu wymiennego. Wyobraźcie sobie produkt tak luksusowy, że jego zdobycie było powodem do dumy, a jego posiadanie świadczyło o statusie. Mowa oczywiście o papierze toaletowym. Te słynne girlandy z rolek przewieszone przez ramię to nie mem, a trofeum myśliwego z miejskiej dżungli. Papier był tak cenny, że stał się nieoficjalną walutą. Władza, w akcie desperacji, wpadła na genialny pomysł – akcję zbiórki makulatury. Za stertę starych gazet można było otrzymać w nagrodę upragnioną, szarą i szorstką rolkę. Propaganda głosiła, że tona makulatury ratuje dwa drzewa. W praktyce była to po prostu desperacka próba pozyskania surowca do produkcji tego dobra luksusowego. System kartkowy to fundament gospodarki niedoboru, prawdziwa biurokracja przetrwania. Wszyscy słyszeli o kartkach na mięso, ale czy wiecie, że istniały też kartki na czekoladę? Ten słodki luksus przysługiwał głównie dzieciom i młodzieży. Reglamentowano niemal wszystko: buty, proszek do prania, a nawet mydło. Co ciekawe, przydział na mydło mieli głównie robotnicy fizyczni, bo oficjalnie bardziej się brudzili. Ten system tworzył absurdalną hierarchię i gigantyczną szarą strefę, gdzie same kartki stawały się drugą, nieoficjalną walutą kraju, a ich posiadanie wcale nie gwarantowało zakupu. Władze P R L podejmowały różne, często absurdalne próby ograniczenia spożycia alkoholu przez społeczeństwo. Jednym z najbardziej znanych i kuriozalnych pomysłów była tak zwana prohibicja do godziny trzynastej, wprowadzona w latach osiemdziesiątych jako element kampanii antyalkoholowej. Na mocy tych przepisów sprzedaż napojów wysokoprocentowych, przede wszystkim wódki, była zakazana do godziny trzynastej każdego dnia. Idea była prosta: ograniczyć poranne picie, zniechęcić do rozpoczynania dnia od alkoholu i w ten sposób poprawić wydajność pracy oraz zmniejszyć skalę uzależnień. W praktyce jednak ten zakaz miał skutek odwrotny do zamierzonego. Zamiast powstrzymać naród przed sięganiem po kieliszek o poranku, prohibicja stworzyła doskonałe warunki do rozwoju czarnego rynku.
Już wkrótce pojawiły się tak zwane mety, nielegalne miejsca, gdzie alkohol sprzedawano o każdej porze dnia i nocy. Najczęściej były to prywatne mieszkania, zaplecza sklepów, a czasem nawet warsztaty czy piwnice. Tam, za odpowiednią opłatą, można było kupić butelkę wódki bez pytania o godzinę. Działalność met była powszechnie znana, choć formalnie zakazana. Często przymykano na nią oko, a niekiedy nawet lokalna milicja korzystała z tych usług, wiedząc, że próby całkowitej likwidacji zjawiska byłyby daremne. Chciałeś poczuć powiew zachodu w szarej rzeczywistości P R L? Wtedy kierowałeś swoje kroki do Peweksu, legendarnego sklepu, który był jak okno na świat zza żelaznej kurtyny. Oficjalnie nazywał się Przedsiębiorstwo Eksportu Wewnętrznego, ale dla wielu był po prostu świątynią luksusu. Wśród zapachu kawy, perfum i pasty do dżinsów można było znaleźć towary niedostępne w zwykłych sklepach. Dżinsy marki Rifle, klocki Lego, prawdziwą Coca-Colę w puszce, papierosy Marlboro czy magnetofony z Japonii. Problem był tylko jeden. W Peweksie nie obowiązywała złotówka. Królowały tam twarde waluty, dolary amerykańskie i specjalne bony P K O, które Polacy zdobywali od rodzin z zagranicy lub na czarnym rynku. Dla dzieci największą atrakcją była guma Donald. Nie tyle dla samej gumy, co dla kolorowych historyjek z kaczorem Donaldem. Te małe komiksy stawały się prawdziwym kapitałem na szkolnych podwórkach. Służyły za wymienną walutę, przedmiot kolekcji, a czasem nawet powód do kłótni. Pewex był jak inny świat, pachnący, kolorowy i kusząco niedostępny. To chyba największy absurd propagandowy epoki stalinizmu. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, gdy na polskich polach pojawiła się plaga stonki ziemniaczanej, Trybuna Ludu ogłosiła, że to sprawka Amerykanów. Imperialiści mieli rzekomo zrzucać chrząszcze z samolotów do Bałtyku, by te, niczym desant, zaatakowały polskie uprawy. Zorganizowano narodową krucjatę przeciwko stonce, plakaty, piosenki, a nawet obowiązkowe akcje zbierania szkodnika, w które angażowano całe szkoły i zakłady pracy. Szkoła w czasach P R L była nie tylko miejscem nauki, ale też narzędziem wychowywania obywatela. Zdyscyplinowanego, równo ostrzyżonego i jednolicie ubranego. Indywidualizm nie był mile widziany. Dominowały sztywne zasady, zunifikowany wygląd i silna hierarchia. Wszystko po to, by kształtować wzorowego ucznia socjalistycznego.
Codzienna szkolna rzeczywistość zaczynała się od obowiązkowego fartuszka, granatowego, wykonanego najczęściej z nieprzyjemnego sztucznego materiału zwanego stylonem. Nie przepuszczał powietrza, kleił się do ciała i po kilku godzinach noszenia przypominał raczej strój roboczy niż szkolny mundurek. Dziewczynki nosiły fartuszki w formie sukienek, chłopcy kitelki z kołnierzykiem. Na rękawie znajdowała się naszyta tarcza szkolna, symbol przynależności do danej placówki. Oficjalnie miała być wszyta na stałe, ale uczniowie szybko znaleźli sposób. Przypinali ją na agrafkę, by móc ją zdjąć zaraz po opuszczeniu murów szkoły. Tarcza w cywilu była passe, oznaczała podporządkowanie, więc jej szybkie ukrycie było niemal rytuałem. Zanim w polskich domach na dobre zagościły sonowskie Walkmany i zachodnia elektronika, młodzież P R L miała swojego bohatera. Nazywał się Kajtek. Produkowany przez zakłady Unitra Eltra w Bydgoszczy, był dumą polskiej myśli technicznej i odpowiedzią na zachodni szał przenośnych odtwarzaczy kasetowych. Nie był to może cud technologii, większy niż japońskie odpowiedniki, toporniejszy w formie i cięższy niż szkolny piórnik, ale pozwalał słuchać muzyki na ulicy, a to było coś. W czasach, gdy większość ludzi znała muzykę tylko z domowego Grundiga czy Bambino, możliwość odcięcia się od świata z ulubioną kasetą w uszach była niczym wejście w inny wymiar. Mimo swoich technicznych niedoskonałości, Kajtek był prawdziwym obiektem pożądania. Wystarczyło wyciągnąć go na przerwie, założyć charakterystyczne słuchawki z cienkimi gąbeczkami i puścić Modern Talking lub Kombi, by natychmiast zdobyć szacunek na dzielnicy. Nie każdy mógł sobie na to pozwolić. Kajtek kosztował sporo jak na ówczesne warunki, więc posiadanie go świadczyło, że albo masz wujka w R F N, albo wyjątkowo dobrze działający układ z handlarzem spod stadionu. Gdy portfel świecił pustkami, a żołądek domagał się natychmiastowego wsadu, nie szło się do restauracji. Szło się do baru mlecznego. Te skromne, bezpretensjonalne przybytki były oazą taniego jedzenia i ostoją ludowego stołu. Ich menu znał każdy. Kluski leniwe, naleśniki z serem, pierogi ruskie, zupa mleczna, kompot z suszu. Było prosto, tanio i, co najważniejsze, na miejscu. Bar mleczny był produktem systemu. Państwo dotowało jedzenie, więc ceny były absurdalnie niskie. Za równowartość paczki papierosów można było zjeść dwudaniowy obiad z kompotem i deserem. Dla studentów, emerytów, robotników, a nawet inteligencji z wypłowiałą pensją, bary mleczne były jedyną alternatywą dla pustej lodówki.
Nie dziwi więc, że przed wejściem często stała kolejka jak do mięsnego w piątek. Garstka ludzi z tacami, część już z wydanym biletem przy kasie, inni gorączkowo kalkulujący, czy starczy na zupę grzybową, czy tylko pomidorową. Bary mleczne to nie tylko tanie jedzenie, to też prawdziwa galeria socjalistycznego absurdu. Aby zminimalizować straty, niektóre placówki wpadły na genialny w swej prostocie pomysł. Przytwierdzanie sztućców łańcuchami do stołów, by klienci nie wynosili ich do domu. Jedzenie rosołu łyżką przymocowaną jak rower do latarni miało swój niezapomniany urok. Zdarzało się, że miski czy talerze były przykręcane śrubami do blatów, a do każdej porcji herbaty przydzielano jedną kostkę cukru w plastikowym pojemniku na sznurku. Nierzadko okienko z odbiorem posiłków przypominało dworcową kasę biletową, a panie z obsługi traktowały każdego klienta jak podejrzanego o próbę sabotażu. I tak właśnie wyglądała codzienność w kraju, gdzie sztućce przywiązywano do stołu, Walkman wciągał taśmę szybciej niż propaganda rozchodziła się po gazetach, a zakaz sprzedaży wódki przed trzynastą prowadził do jeszcze większego picia. P R L to był świat, w którym absurd gonił absurd, ale właśnie te codzienne drobnostki tworzyły niepowtarzalny klimat, który dziś wspominamy z uśmiechem, a czasem niedowierzaniem. Jeśli podobała Ci się ta podróż do czasów, kiedy wszystko było na kartki, a wolność miała smak gumy Donald, kliknij subskrybuj, zostaw komentarz i podziel się swoją historią z P R L u. A jeśli nie pamiętasz P R L u, tym bardziej subskrybuj, będzie jeszcze dziwniej.